Naturalna poprawa widzenia nie jest ani naiwną obietnicą, ani pocieszającą iluzją. To radykalne wezwanie do ponownego przemyślenia tego, co myślimy, że wiemy o widzeniu, ciele i głębokim związku między napięciem wewnętrznym a percepcją świata. Przez wieki zakładano, że pogorszenie wzroku to przeznaczenie wpisane w samo oko, nieunikniony defekt organiczny, dziedziczna kruchość, którą należy biernie zaakceptować i kompensować coraz mocniejszymi soczewkami lub coraz bardziej inwazyjnymi zabiegami. Jednak starożytna prawda, znana dawnym uzdrowicielom, a obecnie potwierdzona przez współczesną biomechanikę, podważa tę narrację u jej podstaw. Wzrok pogarsza się nie dlatego, że oko jest słabe, ale dlatego, że otaczający je system pozostaje zbyt długo uwięziony w stanie skurczu, czujności i obrony. W codziennym życiu zdominowanym przez jasne ekrany, wymuszoną koncentrację, ciągłe napięcie psychiczne i przewlekły stres, ciało po cichu i podstępnie kumuluje napięcie, a jednym z głównych miejsc, w których to napięcie się odkłada, jest właśnie okolica oczu. Mięśnie twarzy napinają się, czoło napina, powieki twardnieją, brwi kurczą się w często nieświadomy sposób, podczas gdy szczęka zaciska się, a cały organizm przestaje funkcjonować. Kiedy stan ten staje się przewlekły, tydzień po tygodniu i miesiąc po miesiącu, krążenie krwi wokół oczu drastycznie spada, naczynia włosowate się zwężają, tlen ma trudności z dotarciem do delikatnych tkanek odpowiedzialnych za funkcje wzrokowe, a ostrość widzenia stopniowo zaczyna zanikać. Wzrok staje się niewyraźny, wysiłek wzrasta, a okrutny paradoksalnie, sam ten wysiłek generuje dalsze napięcie, napędzając spiralę spadkową, którą wielu uznaje za nieunikniony biologiczny los. I właśnie tutaj pojawia się niezwykły element, punkt zwrotny, który całkowicie wywraca perspektywę. Istnieje niezwykle specyficzne miejsce w ciele, które, odpowiednio stymulowane, jest w stanie odblokować ten zesztywniały układ, głęboko rozluźnić mięśnie oczu i przywrócić krążenie, które zostało po cichu przerwane. Nie jest to magiczny gest ani mglista ezoteryczna wiedza, ale czysta biomechanika, działająca w synergii z naturalnymi przepływami energii, obecnymi w każdym człowieku i zbyt często zapomnianymi. Większość ludzi spędza całe życie, próbując lepiej widzieć za pomocą zewnętrznych rozwiązań, coraz mocniejszych okularów, urządzeń korekcyjnych, drogich operacji, nigdy nie kwestionując wewnętrznego źródła problemu. Jednak prawdziwa ostrość widzenia nie pochodzi z zewnątrz, ale z wnętrza, z nauki rozluźniania mięśni otaczających oko, z przywrócenia swobodnego i witalnego krążenia, z pozwolenia oczom odpocząć, zamiast zmuszać je do ciągłej walki.
Ten punkt istnieje i znajduje się w zaskakująco prostym obszarze, niemal nieistotnym na pierwszy rzut oka, a jednak kluczowym dla układu wzrokowego. Nie znajduje się on wewnątrz oka ani na powiece, lecz dokładnie na początku brwi, na wewnętrznej krawędzi najbliższej grzbietowi nosa, w tej delikatnej przestrzeni między kością brwiową a kością podtrzymującą oczodół. Jego znaczenie polega na tym, że stanowi on część niezwykle złożonej sieci mięśniowo-nerwowej, ściśle powiązanej z mruganiem powiekami, zdolnością do skupiania wzroku na różnych odległościach oraz jakością dopływu krwi, która utrzymuje wzrok żywy i funkcjonalny. Zrozumienie tego aspektu oznacza dotarcie do fundamentalnej prawdy. Oko widzi wyraźnie tylko wtedy, gdy jest głęboko rozluźnione i odpowiednio nawodnione. Wyraźne widzenie nie może istnieć w obecności ciągłego napięcia. Napięcie generuje rozmycie, relaks generuje jasność, w relacji tak prostej, jak i radykalnej. Ale ten obszar działa nie tylko na poziomie fizycznym. Zgodnie z szerszym rozumieniem, intuicyjnie już wyczuwanym przez starożytnych mistrzów, obszar wokół oczu jest bezpośrednio powiązany z tym, jak postrzegamy samą rzeczywistość. Kiedy umysł jest napięty, zaabsorbowany i zamknięty, spojrzenie twardnieje, oczy stają się defensywne, sztywne, a ta cecha jest natychmiast widoczna na twarzy osoby narażonej na przewlekły stres. I odwrotnie, kiedy umysł się otwiera, kiedy na nowo odkrywamy autentyczny spokój i głębokie zaufanie do tego, co widzimy i jak to widzimy, wzrok łagodnieje, oczy się rozluźniają, a percepcja powraca z większą jasnością, nie dlatego, że zmieniła się struktura oka, ale dlatego, że napięcie, które je otaczało, ostatecznie zniknęło. Dobre widzenie nie jest zatem odosobnionym aktem narządu wzroku, lecz gestem całej istoty. Jest wynikiem wewnętrznego stanu wolnego od konfliktu, otwartym oknem, przez które rzeczywistość może bez oporu wnikać. Gdy ten punkt zostanie pobudzony odpowiednią techniką, dzieje się coś głęboko dostrzegalnego, choć niewidocznego gołym okiem. Mięsień czołowy rozluźnia się, powieki uwalniają się od nagromadzonej sztywności, cichy ucisk, który przez lata ciążył na okolicy oczu, ustępuje, a przepływ krwi powraca energicznie, dostarczając tlen i składniki odżywcze tam, gdzie ich brakowało przez zbyt długi czas. To tak, jakby włączyć światło w pokoju, który od dawna był ciemny, a wraz z tym światłem budzi się naturalna elastyczność skupienia, ta dynamiczna zdolność oka do adaptacji, ruchu i łatwego widzenia, że napięcie zamarło. Jeśli to, czego słuchasz, głęboko do ciebie przemawia i czujesz, że to coś więcej niż tylko informacja, a potencjalne doświadczenie, zostaw lajka i zachwyt nad tą treścią. To twój konkretny sposób powiedzenia tak wyzwalającej wiedzy i umożliwienia, aby ten przekaz dotarł do tych, którzy jej pilnie potrzebują.
Gdy ten proces jest w pełni aktywowany, nie tylko wywołuje lokalny efekt mechaniczny, ale jednocześnie angażuje układ nerwowy w skoordynowaną i głęboką reakcję. Stymulacja tego punktu reaktywuje naturalną mobilność akomodacji wzrokowej. Oko pamięta, jak zmieniać swój kształt, jak płynnie adaptować się do różnych odległości, jak bez wysiłku ponownie widzieć z bliska i daleka. To, co stało się sztywne, zaczyna się znów poruszać. To, co było zablokowane, zaczyna znów płynąć. Biomechanika i energia współdziałają ze sobą w idealnej synchronizacji, nie jako tajemnicze siły, ale jako wyraz wewnętrznej inteligencji ludzkiego ciała, które leczy się samo, gdy otrzyma odpowiedni bodziec we właściwym miejscu. Równolegle, a nawet bardziej subtelnie, obszar ten wpływa na jakość percepcji. Gdy umysł jest napięty, spojrzenie twardnieje, gdy umysł się otwiera, widzenie mięknie. Dobre widzenie to nie tylko fizyczny akt patrzenia, ale brak wewnętrznego napięcia. Właśnie dlatego proponowana technika wydaje się rozbrajająco prosta, do tego stopnia, że budzi sceptycyzm u tych, którzy mylą złożoność ze skutecznością. Jednak tradycje mądrości zgadzają się co do jednego zasadniczego punktu. Najgłębsze transformacje często wynikają z minimalnych gestów, dokonywanych z całkowitą obecnością i jasną intencją. Gest jest prosty i precyzyjny. Kciuk i palec wskazujący jednej ręki są złączone. I to tylko te dwa, bez angażowania pozostałych palców. Za ich pomocą dociera się do punktu początkowego brwi, na wewnętrznej krawędzi, blisko grzbietu nosa, dokładnie w opisanym punkcie. Nie w oku, nie na powiece, ale u nasady brwi. Po dokładnym zidentyfikowaniu obszaru stosuje się niezwykle delikatny, niemal niewyczuwalny ucisk. Nie powinien on być bolesny ani agresywny, lecz raczej przypominać lekkie odrywanie skóry od kości. To pełen szacunku, wyważony, świadomy dotyk, jakby dotykało się czegoś cennego. Utrzymując ten delikatny i stały nacisk, rozpoczyna się powolny ruch w górę i w dół, bez pośpiechu, bez nerwowości, z rozmysłem i pełną świadomością. Rytm jest naturalny, płynny, porównywalny do gestu kogoś, kto dotyka strun starożytnego instrumentu w poszukiwaniu dźwięku zdolnego obudzić uśpiony rezonans. Ruch ten wykonuje się przez pełne 30 sekund, 30 sekund pełnej uwagi, podczas których wszystkie inne myśli zostają zawieszone, ciężar zmartwień zostaje uwolniony, a osoba pozostaje zakotwiczona w oddechu i doznaniach ciała. Na koniec powoli odsuwa się palce i, jeśli to możliwe, zamyka oczy, aby umożliwić układowi nerwowemu zintegrowanie tego, co się wydarzyło.
Reakcja organizmu na tę stymulację jest zaskakująco spójna i rozpoznawalna. Często pojawia się delikatne ciepło w okolicy poddanej zabiegowi, ciepło, które nie piecze, lecz rozluźnia, czemu towarzyszy zauważalne rozluźnienie czoła, jakby nagle uwolniło się od niego dawne, nigdy w pełni nierozpoznane napięcie. Mruganie staje się swobodniejsze, bardziej spontaniczne, mniej wymuszone. Oczy czują, jakby znów mogły oddychać, jakby krążenie powróciło tam, gdzie wcześniej panowała jedynie suchość i zmęczenie. Kiedy odczuwa się tę inną jakość widzenia, łagodniejszą, szerszą, wyraźniejszą, to znak, że coś autentycznego wydarzyło się nie tylko w oku, ale w całej istocie. Na głębszym poziomie rozluźnienie wzroku wywołuje znaczącą transformację energetyczną. Oko nie tylko rejestruje obrazy, ale wyraża sposób, w jaki daną osoba odnosi się do rzeczywistości, stopień otwartości lub postawy obronnej, z jaką spotyka się ze światem, jakość związku między tym, co obserwuje, a tym, co czuje. W chwilach stresu, gdy zmartwienia się kumulują, a presja staje się stała, wzrok wyraźnie się kurczy, zamyka i sztywnieje, przyjmując funkcję ochronną, a nie receptywną. Ta sztywność jest wyraźnie widoczna u osób żyjących w przewlekłym stresie, niczym cienka zbroja, która filtruje i zniekształca doświadczenia. Kiedy umysł jest szczerze otwarty i odnajdujemy niewymuszony wewnętrzny spokój, jakość widzenia się zmienia. Oczy rozszerzają się, stają się przyjazne, płynne, zdolne do autentycznego połączenia z tym, co obserwują. Stymulowany punkt oddziałuje bezpośrednio na tę dynamikę kurczenia i rozszerzania energii życiowej, sprzyjając uwolnieniu narastającego przez lata lęku, napięcia, które zahartowało spojrzenie i uczyniło percepcję sztywną i defensywną. W miarę jak napięcie to stopniowo zanika, nawet nadmierne wymagania wobec siebie, ten wyczerpujący perfekcjonizm, który popycha do ciągłego doszukiwania się wad i oceniania każdego szczegółu, zaczyna ustępować. Oczy przestają skanować świat w poszukiwaniu wad i wracają do dostrzegania piękna, a samo postrzeganie rzeczywistości łagodnieje. Kiedy oczy są rozluźnione, świat wydaje się radykalnie inny nie dlatego, że się zmienił, ale dlatego, że zmienił się filtr, przez który jest obserwowany. Relacja z tym, co widzimy, ulega transformacji, a wraz z nią samo doświadczenie istnienia. Najgłębsza prawda, znana już starożytnym mistrzom, jest taka, że widzenie poprawia się, gdy przestajemy walczyć z tym, co widzimy, gdy zrezygnujemy z obsesyjnego osądzania i kompulsywnej analizy, pozwalając rzeczywistości wkroczyć do naszego życia bez oporu. Ten punkt stanowi zatem próg, symboliczną i funkcjonalną bramę do wyraźniejszego spojrzenia nie tylko na świat zewnętrzny, ale na całe życie.
Nie chodzi o naprawę defektu mechanicznego ani o skorygowanie błędu strukturalnego za pomocą interwencji zewnętrznej. To, co się dzieje, jest nieskończenie bardziej subtelne i potężne. Cały ekosystem wspierający funkcje wzrokowe zostaje reaktywowany. Mięśnie zaczynają znów poruszać się naturalnie, krążenie powraca do niezakłóconego przepływu, a umysł otwiera się na bodźce wizualne bez zniekształcających filtrów napięcia. Gdy te elementy współdziałają harmonijnie, ostrość widzenia stopniowo powraca jako spontaniczny wyraz relaksu i zaufania, a nie w wyniku wysiłku czy forsowania. Ciało przypomina sobie, jak widzieć, gdy w końcu pozwala mu się odpocząć. Przez lata, a czasem dekady, oczy zmuszane są do nieustannego wysiłku, napędzanego zmartwieniem i strachem przed niedostatecznym widzeniem. I to właśnie ten nieustanny wysiłek generuje napięcie odpowiedzialne za sam problem. Prawdziwa jasność pojawia się, gdy wzrok może całkowicie odpocząć i powrócić do tego, do czego ewoluował, patrzeć z łatwością, słodyczą i zaufaniem, tak jak w dzieciństwie, gdy świat wydawał się prosty i jasny. Ten 30-sekundowy gest to delikatne, lecz potężne przypomnienie, zaproszenie dla ciała, by przestało się zmagać i powróciło do zaufania. Teraz, gdy proces koncepcyjny został w pełni rozwinięty, konieczne jest uchwycenie jego ostatecznego znaczenia i przekazanie go w syntezie, która nie jest redukcją, lecz destylacją. Wszystko, co przedstawiono, prowadzi do zasadniczego zrozumienia. Widzenie nie jest odizolowaną funkcją ani prostym procesem optycznym rządzonym bezosobowymi prawami mechaniki. Jest raczej ciągłym dialogiem między ciałem, umysłem i doświadczeniem życiowym. Gdy oczy są stale napięte, gdy percepcja jest napędzana napięciem, lękiem przed niedostatecznym widzeniem, lękiem przed sprawdzaniem i korygowaniem, cały układ wzrokowy wchodzi w stan chronicznej obrony. W tym stanie jasność widzenia nie może się pojawić. Opisany gest nie naprawia oka, nie naprawia go jak wadliwego mechanizmu, przerywa głęboki nawyk walki, przywraca ciału swobodę relaksu i reaktywuje prastarą pamięć biologiczną, widzenie bez wysiłku. Wraz z ustępowaniem napięcia powraca krążenie, mięśnie słabną, umysł rozluźnia uścisk, a percepcja ulega transformacji. Nie na skutek narzucenia, lecz naturalnej konsekwencji. To właśnie w tej przestrzeni zaufania ciało reaguje, a wizja podąża za nim, ujawniając często zapominaną prawdę. To, co się poprawia, to nie tylko to, na co patrzymy, ale sam sposób, w jaki istniejemy w świecie. Kiedy spojrzenie przestaje się bronić, rzeczywistość nie jawi się już jako coś, z czym trzeba się zmierzyć, lecz jako coś, z czym trzeba się zmierzyć. Ta praktyka, w swojej pozornej prostocie, nie jest szybkim rozwiązaniem ani iluzorycznym skrótem.
lecz zaproszeniem do ponownego nawiązania sojuszu z własnym ciałem. To akt słuchania, minimalny gest, który przynosi głębokie skutki, ponieważ dotyka źródła problemu, nadmiernej kontroli, wysiłku i napięcia. Wyraźne widzenie staje się wówczas naturalną konsekwencją odpuszczenia, pozwolenia sobie na odpoczynek, pozwolenia organicznej inteligencji robić to, co robi najlepiej, gdy nie jest ograniczana. W tym sensie stymulowany punkt nie jest jedynie punktem anatomicznym, ale potężnym symbolem. Reprezentuje konkretną możliwość przerwania długotrwałej historii napięć i zastąpienia jej nową relacją z percepcją, łagodniejszą, bardziej ufną i bardziej autentyczną. Za każdym razem, gdy ten gest jest powtarzany z obecnością i szacunkiem, odnawia się cichy komunikat do ciała. Nie trzeba walczyć, aby zobaczyć, po prostu pozwól. Jeśli ta treść pomogła Ci głębiej zrozumieć Twoją perspektywę i sposób postrzegania życia, wesprzyj ją lajkiem, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić innych treści tego kalibru i zostaw komentarz. Jeśli masz ochotę zrobić to jednym słowem, proponuję nowe widzenie, nowe słowo oznaczające nie tylko lepsze, ale i inne spojrzenie, z większą dozą prawdy i mniejszym napięciem. Twój gest to nie tylko wsparcie, to żywy udział w wiedzy, którą warto się dzielić. Dziękuję za poświęcony czas, uwagę i otwartość. Życzę Wam coraz swobodniejszego spojrzenia, coraz wyraźniejszej wizji i obecności, która pozwala stawić czoła światu bez lęku. Z głębokim szacunkiem żegnam Was i mam nadzieję, że potraficie naprawdę widzieć.